Pieniądze na wyposażenie świetlic. Wydziałowi Spraw Społecznych Urzędu Miasta pozostały do dyspozycji pieniądze. Te za zgodą prezydenta mają wesprzeć placówki socjoterapeutyczne.
102 tysiące złotych, które po konkursie dla organizacji pozarządowych prowadzących świetlice zostały i zaproponował prezydentowi wydział, żeby można było te pieniądze również w konkursie przeznaczyć na doposażenie świetlic.
Fundusze przekazane zostaną m.in. na sprzęt audiowizualny w świetlicach socjoterapeutycznych na terenie Gorzowa.
Sprzętu audiowizualnego, komputerów i organizacji zajęć z udziałem właśnie tego sprzętu. Także jest to pomoc miasta w doposażeniu świetlic, do których trafiają dzieci potrzebujące opieki.
A potrzeb jest naprawdę wiele. Na chwilę obecną placówkami zajmuje się aż 7 podmiotów. Pod każde z nich podlega kilka świetlic socjoterapeutycznych.